Tak. Panie dyrektorze, przed chwilą dowiedzieliśmy się, jaka sytuacja będzie w Miśkowicach, w Chełmsku Śląskim. Chciałbym porozmawiać, jaka sytuacja będzie w tej największej szkole na terenie gminy Lubawka, czyli w zespole przedszkolno-szkolnym, szkolno-przedszkolnym w Lubawce.
Tak. W zespole szkolno-przedszkolnym e, zajęcia dla klas jeden trzy rozpoczynamy zgodnie z wytycznymi, wytycznymi ministra Edukacji i Szkolnictwa Wyższego od osiemnastego stycznia. Szkoła będzie generalnie, drodzy Państwo, drodzy rodzice, bo tutaj się zwracam w tym momencie do rodziców, do opiekunów i to jest taki główny, główny apel, odpowiadając na Pana pytanie, że szkoła jest przygotowana. Szkoła będzie generalnie zamknięta, bo musi być zamknięta zgodnie z wytycznymi. Natomiast jest oczywiście przy, przycisk, jest taki domofon. W każdej chwili pani sekretariatu, pani Dorotka, która pracuje w sekretariacie, wpuści rodzica, wpuści dzieci. Dzieci przychodzą na godzinę ósmą na zajęcia. Tutaj wychodzimy naprzeciw wytycznym i oczekiwaniom rodziców z ubiegłych, poprzednich już zdarzeń tego typu, które miały miejsce, jeśli chodzi o klasy jeden trzy. Także każda klasa będzie miała oddzielną, oddzielną szatnię będzie miała. Wykorzystujemy po prostu możliwości bazowe szkoły i żeby nie tłoczyć dzieci, każda z grup, każda z klas będzie miała swoją oddzielną szatnię, żeby zachować warunki bezpieczeństwa i dystans, o którym się mówi. Dzieci będą przychodzić do szkoły z opiekunem. Może to być tylko jeden opiekun. Opiekun będzie miał prawo wejść na teren szkoły razem z dzieckiem, pomóc przebrać się. Następnie, jak będzie również odbierał opiekun dziecko, rodzic, opiekun, to tutaj też wychodzimy naprzeciw w związku z warunkami atmosferycznymi panującymi mrozem, śniegiem i tak dalej, że ten opiekun będzie miał możliwość wejścia na teren szkoły i oczekiwania w holu, siedząc sobie w ciepłym holu na krzesełeczku. Oczywiście zwracam się do rodziców, do opiekunów o zachowanie odstępów i warunków bezpieczeństwa, żeby te półtora metra pomiędzy opiekunami a rodzicami zachować. W szkole Rozpoczyna swoją działalność również stołówka. Będą obiady, będą wydawane obiady. Zorganizowane jest to tak, jak było ostatnio, więc od godziny jedenastej do godziny dwunastej poszczególne dzieci z, z, z paniami, z opiekunami mamy to zorganizowane. Do godziny dwunastej dzieci z klas, a od godziny dwunastej dzieci ze świetlicy, żeby rozładować atmosferę, żeby to podzielić, żeby również zachować dystans i bezpieczeństwo, bezpieczeństwo dzieci. Skoro o świetlicy, to świetlica będzie również czynna, będzie czynna od godziny szóstej trzydzieści do godziny szesnastej trzydzieści. Tutaj również wychodząc naprzeciw, naprzeciw oczekiwaniom rodziców, którzy pracują, głównie dotyczy to służb mundurowych i, i, i medycznych, prawda? Ta świetlica będzie również dla klas, nie tylko jeden trzy, również dla klas cztery osiem, ale dla tych dzieci, które właśnie takiej opieki potrzebują, gdzie rodzice nie są w stanie zabezpieczyć, zapewnić, ze względu właśnie na to, że, że pracują w tych, prawda, publicznych, publicznych urzędach i, i tą rolę taką w tej chwili istotną, ważną pełnią. Tutaj przy świetlicy jeszcze, jeszcze miałem jedną rzecz. Aha, i to również będzie dotyczyło tych dzieci, które mają, realizują obowiązek szkolny z różnych powodów ze szkoły. W świetlicy są. I tam e, pani opiekuje się tymi dziećmi e, i one odrabiają lekcje, odrabiają zadania i uczestniczą w zajęciach e, online. Także tutaj już na bazie tych doświadczeń takich, e, bo to już jest tak naprawdę taki, taki, że tak powiem, trzeci, trzeci etap, oczywiście drugi, e, jeśli chodzi o pandemię, ale po raz trzeci dzieci już wracają, wracają i w takiej formie rozpoczynają. Również zabezpieczamy pomoc psychologiczno-pedagogiczną, a więc wszystkie dzieci z orzeczeniami będą miały swoich opiekunów i będzie to realizowane. To tyle, jeśli chodzi o, o szkołę. Do dyspozycji oczywiście są, jest pani dyrektor Agnieszka Żmudzińska, pełniąca obowiązki wicedyrektora, która zajmuje się klasami, klasami młodszymi. Natomiast ja tutaj mam taki apel do rodziców, drodzy rodzice, ponieważ no, zgodnie z wytycznymi, choć to są na razie wytyczne, do tego momentu nie mamy rozporządzenia. Generalnie jako szkoła powinniśmy pracować i bazować albo na uchwałach, albo na rozporządzeniach, więc troszeczkę to tutaj jest takie, że robimy coś, co nie jest prawnie usankcjonowane, no ale to już nie jest nasza, nasza, nasza wina, takie są, takie są realia, czekamy na to rozporządzenie. Także ja w tej chwili mówię o wytycznych, które otrzymaliśmy jako szkoła. I tutaj jest zdecydowane w punkcie pierwszym Prośba do rodziców, żeby przyprowadzać dzieci zdrowe. Dzieci zdrowe. I tu i tej, przy okazji tej prośby, apelu do rodziców zwracam się z taką, z taką prośbą. Drodzy rodzice, bardzo proszę czytać informacje na, na Librusie. Ja mówiłem już o tym ostatnio i to się powtarza cały czas. Połowa rodziców nie odczytuje informacji na Librusie. Później zapytania są kierowane poprzez Radę Miasta, interpelacje. Ja odpisuję coś, o czym mówiłem lub co jest na Librusie na, na trzy strony. Później to jest czytane na Radzie Miasta przez kolejny jakiś, powiedzmy, okres czasu. No, Rada Miasta i radni nie są od załatwiania spraw w szkole. Drodzy rodzice, kochane, kochane, drodzy rodzice, e, chciałem powiedzieć drogie dzieci, <laughs> ale, no, ale być może uczniowie też, też tego słuchają, natomiast e, zwracam się z prośbą, żeby naprawdę czytać, analizować. My nawet te wytyczne, o których ja w tej chwili mówię, one są już na Librusie i z nimi można się zapoznać, ale to jest siedem stron. Ja rozumiem, że może rodzic nie mieć czasu y, czytać siedem stron, y, ale w tych kwestiach powinien się zapoznać, bo to dotyczy jego dziecka, naszych uczniów, a, a, a dziecka rodzica. Natomiast my też wychodzimy tutaj troszeczkę dalej i to, co te, ten, um, informacje do rodziców, my to zbierzemy, skondensujemy i my opracujemy i wyślemy na, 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 na Librusa, żeby, żeby rodzice wiedzieli taki wycinkowo, co dotyczy, co dotyczy ich. Także oprócz tego, że zdrowe dzieci przyprowadzać, to przypominam o przy wejściu o dezynfekowaniu rąk, o zachowaniu środków bezpieczeństwa, odstępu. No i oczywiście rodzic, tak jak w przestrzeni publicznej, tak i w szkole, ma obowiązek zabezpieczyć osłonę nosa i, i ust. Tak myślę, co jeszcze do rodziców. Pomoc psychologiczno-pedagogiczna, szatnie powiedziałem, świetlica powiedziałem, biblioteka jeszcze, do, od godziny ósmej do godziny czternastej będzie funkcjonować biblioteka i o stołówce powiedziałem również. Czyli jeśli chodzi o klasy jeden trzy, to miałbym tyle do powiedzenia.
Jaka liczba dzieci od jeden trzy u Pana będzie się uczyć?
No to, to zależy, to generalnie zależy od tego, <laughs> jaki jest stan zdrowotności, ale to będzie około stu pięćdziesięciu dzieci.
Panie dyrektorze, poprzednio dyrektorzy chociażby z Chełmska Śląskiego czy Miszkowic podkreślali, że są w takiej idealnej sytuacji, ponieważ mogą dzieci porozmieszczać na poszczególnych piętrach, oddzielić te dzieci. U pana takiej opcji nie będzie, no sto pięćdziesiąt osób ciężko by było po prostu rozdzielać. Czy nie boi się pan, że pomimo tych wszystkich wytycznych jednak dzieci będą się mieszały chociażby w szatni, w autobusie, na stołówce?
Będą, <laughs> będą, no takie są realia. Tutaj są takie sytuacje, że jeden punkt wyklucza, wyklucza, wyklucza drugi. No mamy tego świadomość. Ja chciałem i poczyniłem takie starania w, we wrześniu w uzgodnieniu z Radą Rodziców, żeby dzieci na zajęciach były w maseczkach czy w tych, tych przyłbicach. I uważam, że to był dobry, dobry ruch ze strony Rady Rodziców i, i, i mojej, ponieważ no, zachorowalność w Lubawce była stosunkowo niska w porównaniu z innymi regionami, z innymi miastami, bo dotarły do mnie takie informacje, że gdzieś przeprowadzono bada- przeprowadzano badania i jednym z głównych powodów ognisk i tak dalej, tego co się dzieje w tej chwili, była, była szkoła, było właśnie to skupienie dzieci. No i te dzieci będą się spotykać. No oczywiście my, jak dzieci stoją w stołówce za, do obiadu, są wyznaczone miejsca półtora metra. I krzesełka, stoliczki są, jest półtora metra. Ale w świetlicy na przykład już są wytyczne i nauczyciele o tym wiedzą, że na przykład nie, nie, nie trzeba organizować jakichś takich gier zespołowych, gdzie ten kontakt jest, jest ze sobą bardzo, bardzo, bardzo bliski. A z drugiej strony mamy grupy zawodowe, sportowe, gdzie, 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 gdzie to się dzieje i jest. No ale tutaj rozumiemy, że sport zawodowy, powiedzmy, rządzi się swoimi prawami, aczkolwiek niby dlaczego inaczej niż, niż w szkole <laughs> miałoby być.
Panie dyrektorze, wspomniał pan o badaniach. Badania w tej chwili trwają, trwają w całej Polsce. Bardzo duża ilość nauczycieli, pracowników szkół zdecydowała się poddać tym, tym badaniom. Jak dużo pana kolegów, koleżanek z pana szkoły powiedziało tak, chcemy przed pierwszym dzwonkiem, ponownym pierwszym dzwonkiem się przebadać?
U mnie frekwencja jest bardzo wysoka. Wszyscy pracownicy niepedagogiczni, czyli pracownicy obsługi, panie kucharki, panie woźne, konserwatorzy, cała kadra kierownicza, jak również pracownicy administracji, z którymi nauczyciele mają kontakt, a nauczyciel później ma z dzieckiem, więc to jest bardzo istotne, bardzo ważne. Spośród nauczycieli generalnie nie uczestniczą w badaniu, które odbywa się notabene dzisiaj. Ja w tej chwili po spotkaniu z panami udaje się do Kamiennej Góry na przeprowadzenie, na przeprowadzenie testu. Kilku nauczycieli nie zdecydowało się, no bo część z nich albo jest po kowidzie, albo w związku z tym nie ma takiej, takiej potrzeby. Natomiast wszyscy generalnie uważamy, jako tutaj grono oświatowe, że te badania nie wnoszą aż, aż tak wiele, że lepsze by były badania na sprawdzenie przeciwciał, które to by świadczyły już o tym, przeszedłem, nie przeszedłem, byłem, jestem odporny, jestem odporniony, mam przeciwciała i sprawa by była załatwiona.
Około stu pięćdziesięciu osób wraca już do szkoły od najbliższego poniedziałku. Wtedy zabrzmi, no można powiedzieć, pierwszy w tym półroczu dzwonek, bo tak to należy. Jesteśmy już po feriach praktycznie, panie dyrektorze. Yy, Wszystkie znaki mówią o tym, że wkrótce jeszcze większa ilość osób może być w szkole, ponieważ do szkoły mogą powrócić uczniowie klas ósmych. Niektórzy mówią, że być może i siódmych.
Z informacji, które wiewiórki donoszą, <laughs> to takie nasze tutaj lo- lokalne powie- powiedzenie, wynika, że wrócą klasy ósme, że od z pierwszym dniem lutego, czyli bezpośrednio po tym, po tym okresie dwóch tygodni jeszcze przedłużonego stanu, prawda, epidemicznego, mają wrócić klasy ósme.
Lubawskie.
No to jest dobre rozwiązanie, jeśli chodzi o klasy ósme, bo one potrzebują teraz czasu, żeby przygotować się do egzaminu ósmoklasisty. O tym zaraz, zaraz powiem, bo są tutaj wytyczne już, ale, ale to, to, to za chwilkę. Natomiast co z pozostałymi klasami? Trudno jest powiedzieć. No zobaczymy, jak będzie się rozwijała sytuacja epidemiczna w Polsce. Może nawet być taka, takie, że tak powiem, zagrożenie w cudzysłowie, że i w lutym dzieci, dzieci nie wrócą. No, w innych krajach jest, jest tak, z informacji wynika, że aż do świąt wielkanocnych te obostrzenia mogą, mogą potrwać. No u nas może ta zachorowalność teraz troszeczkę spadła, ale nigdy nie wiadomo, czy, czy nie wzrośnie znowu, prawda?
Panie dyrektorze, ale należy być dobrej myśli, bo mamy dość dużą populację, która już przechorowała kowida, mamy coraz więcej osób, które się szczepią i dlatego dzisiaj należałoby porozmawiać o egzaminie ósmoklasisty. No to będzie egzamin inny niż te, które by były do tej pory.
Zdecydowanie inny, panie redaktorze. Ja sobie tutaj pozwoliłem przygotować taką ściągawkę dość szczegółową, żeby naszych ósmoklasistów, którzy nas słuchają, jak i, jak i rodziców, rodzicom, żeby przekazać pewne, pewne informacje. Otóż z języka polskiego wykreślono, wykreślono lekturę Tędy i Owędy Melchiora Wańkowicza. Jeśli chodzi o matematykę, ograniczono wymagania działań na pierwiastkach i stereometrii, czyli bryłach przestrzennych, a z języka angielskiego z listy środków gramatycznych wykreślono czas perfekt i mowę, i mowę zależną. To są takie dwie kobyły, jeśli chodzi o angielski czas past perfect oraz mowa zależna, na zasadzie, że pan Jasiu powiedział, że, że jego kolega coś, coś tam, prawda, powiedział lub ma powiedzieć, ma powiedzieć lub, lub, lub że, że, że coś zrobi, prawda? To są bardzo, bardzo trudne zagadnienia. I przybliżając jeszcze teraz, drodzy kochani ósmoklasiści, egzamin będzie trwał z języka polskiego sto dwadzieścia minut. Maksymalna liczba punktów jest czterdzieści pięć, do tej pory było pięćdziesiąt, w związku z tym tu jest to obniżenie ze względu właśnie na, na te takie perturbacje, nieobecności związane i, i czytanie, czytanie ze zrozumieniem w części pierwszej, a w drugiej części wypracowanie. Tutaj też jest, że może być rozprawka lub opowiadanie i można się w, w rozprawce, w wypracowaniu, przepraszam, odnieść do dowolnej lektury obowiązkowej spełniającej warunki tematu. Także tutaj są takie, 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 że tak powiem, udogodnienia. Matematyka. Jeśli chodzi o matematykę, to czas egzaminu będzie trwał, egzamin będzie trwał sto minut. Tutaj też jest pięć punktów mniej niż w latach ubiegłych oraz liczba zadań otwartych jest zmniejszona z sześciu do czterech. No i język nowożytny na poziomie A dwa, czas trwania dziewięćdziesiąt minut. I tutaj również jest obniżenie pułapu górnego o pięć punktów do pięćdziesięciu pięciu punktów. No i zadania otwarte i mniejsza liczba zadań otwartych sprawdzających umiejętność rozumienia ze słuchu, umiejętność reagowania i znajomość środków językowych oraz zadań zamkniętych sprawdzających rozumienie tekstów pisanych i znajomość środków językowych.
Panie dyrektorze, tylko rzeczy, które dzisiaj są tak naprawdę ułatwieniem, bo mówimy o dość dużych spadkach chociażby ilości punktów, czy wykreśleniu pewnych rzeczy, no w przyszłości może przysporzyć bardzo dużo problemów w polskiej edukacji.
No niestety to jest coś za coś. Nie ma złotego, złotego środka.
Nauczyciele z, z liceów i z, z, z tych szkół średnich już mówią, że, że te dzieci, które w ubiegłym roku wyszły, że, że miały małe zaległości. No my staramy się, panie redaktorze, docierać do, do dzieci, do młodzieży, do, szczególnie do tych, którzy mają problemy z nauką, ale nie tylko, ale głównie do tych poprzez konsultacje. Nauczyciele są otwarci i, i chętni. Zastanawiamy się nad tym procesem, nad ułożeniem tych, tych, tych konsultacji w taki sposób, żeby, żeby pomóc i wesprzeć uczniów i wesprzeć, wesprzeć rodziców, szczególnie tych, tych, którzy mają pewne, pewne zaległości, a, a, a tacy, tacy są. Natomiast jeśli chodzi o tych uczniów dobrych i nie tylko tych, którzy mają zaległości, ci uczniowie również mogą skorzystać z tej oferty, bo przecież nadal funkcjonuje program Mali Geniusze. Przedłużyliśmy go ze względu na kowida właśnie, mieliśmy zakończyć trzydziestego pierwszego grudnia. No niestety okazało się, że nie jesteśmy w stanie zrealizować wszystkich godzin, no z przyczyn technicznych oczywistych, i przedłużamy go tak długo, dopóki tych godzin nie zrealizujemy. No i wtedy młodzież ma możliwość przychodzenia na dodatkowe zajęcia z języka polskiego, z matematyki i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze jeden program, który rozpoczynamy. Edukacja sposobem na sukces, czyli kończy nam się, kończą nam się Mali Geniusze i rozpoczynamy kolejny program Edukacja sposobem na sukces, w którym również będzie bardzo znacząca, ewidentna pomoc dla uczniów. No i w przedszkolu również mamy w tej chwili, jesteśmy w trakcie programu Zdolne Przedszkolaki, z którego mogą korzystać. Także, także.
Panie dyrektorze, pytałem naszych poprzednich gości, zapytam również i pana. No dzisiaj tak naprawdę ruszają szczepienia, tych szczepień według zapewnień czy to ministra Dworczyka, czy w ogóle polskiego rządu ma być coraz więcej. Czy pan jako nauczyciel, jako dyrektor szkoły oraz pana współpracownicy nie możecie się już doczekać, po pierwsze powrotu dzieci do szkół i do normalności, a po drugie tych szczepień, które umożliwią powrót do tej normalności?
Jak zwykle, jak to w środowiskach bywa, są antyszczepionkowcy, <laughs> zwolennicy i przeciwnicy. Ja jestem zwolennikiem zaszczepienia się, bo to dla bezpieczeństwa nas wszystkich, dla bezpieczeństwa naszych, naszych dzieci, uczniów, rodziców, ich dziadków, no całej społeczności lubawskiej, bo tak naprawdę szkoła i, i przedszkole to jest sześćdziesiąt pięć procent społeczności w, w gminie Lubawka, czy w Lubawce, czy w gminie Lubawka, poprzez uczniów, przedszkolaków, rodziców, opiekunów, dziadków, babcie, dziadków z jednej strony, dziadków z drugiej strony, prababcie oraz, oraz inne osoby.
No dobrze, ale rozmawiamy teraz O stanie takim, no, który no, dopiero pojawi się za kilka miesięcy, bo tak naprawdę osoby, które mają czterdzieści lat, być może uda się ich zaszczepić w miesiącu w sierpniu, wrześniu.
Więc
Tego naprawdę nie wiemy, tak? Ale czy dzisiaj, jeżeli pan rozmawia z nauczycielami, mówią tak, powinniśmy być w grupie zero, to by nam pozwoliło pracować, bezpiecznie pracować.
To nie jest dobra wiadomość, że te szczepienia trwają i przebiegają tak, tak wolno. Powiem szczerze, myślałem, że, że, że to będzie sprawnie, sprawnie zorganizowane i przeprowadzone. Ja nie chcę wnikać w szczegóły, czyja to jest wina, czy, czy za mało szczepionek zostało zamówionych, czy, czy, czy ten etap, prawda, te, te szczepienia przebiegają mniej lub bardziej prawidłowo pod względem ilości. Pod względem ilości według mnie jest, jest w porównaniu chociażby z innymi krajami jest zdecydowanie, zdecydowanie za mało. Natomiast martwi mnie, martwi mnie, panie redaktorze, perspektywa, że nauczyciele będą szczepieni tak naprawdę dużo, dużo później, dużo później. Teraz mamy, teraz mieliśmy medyków, czy mamy jeszcze medyków, za chwileczkę będziemy mieć osiemdziesięciolatków, później siedemdziesięciolatków. I na nauczycieli, zgodnie z tym, co minister Dworczyk powiedział, najwcześniej drugi kwartał. Najwcześniej drugi, początek drugiego kwartału. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ale to mimo wszystko, początek drugiego kwartału, zaszczepić z kolei wszystkich nauczycieli to, to jest bardzo duża liczba. To będzie bardzo długo trwać, więc nawet jeśli dzieci wrócą, wrócą uczniowie wrócą do szkoły, powiedzmy w okolicach świąt wielkanocnych, te pozostałe grupy, bo takie tutaj duże, duże prawdopodobieństwo jest, że te klasy cztery siedem wrócą w marcu bądź, bądź w kwietniu, no to niestety będzie już tłok, będzie tłoczno, a nauczyciele nadal nie będą zaszczepieni w tym momencie, kiedy dzieci wrócą do szkoły. I to jest według mnie zagrożenie. Natomiast odpowiadając jeszcze na drugą część pytania dotyczącą rozmów z nauczycieli, z nauczycielami i podejścia nauczycieli, no tak jak powiedziałem wcześniej, zdecydowana większość jest za tym, żeby, żeby się szczepić dla bezpieczeństwa własnego i wszystkich, i całego otoczenia. Natomiast no, na pewno zdarzą się przypadki e, takich osób, które no, są przeciwnikami szczepienia. No, należałoby sobie teraz zadać pytanie, czy te szczepienia, niektórzy mówią, że są nie do końca bezpieczne, bo, bo, bo prace trwały krótko i tak dalej, i tak dalej. No, można by było dywagować i rozmawiać na ten temat bardzo, bardzo długo.
Tak już zupełnie na zakończenie chciałbym się zapytać, czy już nie możecie się wy jako pedagodzy, pracownicy Pracownicy szkół doczekać tych uśmiechów na twarzy w najbliższy poniedziałek.
<laughs> Oj tak, szczególnie tych młodszych dzieci, bo to są takie kochane. Ja jak idę do przedszkola, jestem w przedszkolu i te dzieci, o, pan dyrektor, i machają rączką i, i się uśmiechają i się cieszą i, i ja to gdzieś tam też staram się od, odwzajemniać. Jak widzę ich radość, taka, takim, taką spontaniczność. I to ma przełożenie również na klasy jeden trzy. I w tych klasach jeden trzy jest również ta atmosfera takiej, takiej formy, bo to jeszcze nie nauka, jest to jeszcze trochę, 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 trochę takie połączenie nauki z zabawą, prawda? Natomiast później starsze, starsze klasy, no tam już są troszeczkę rozrabiaków jest i my, my ich znamy, my wiemy, <laughs> do czego są, są zdolni, no ale z drugiej strony takie jest prawo, prawo ucznia, prawo młodzieńca. Niektórzy mówią, że jak byli w wieku, nawet rodzice <laughs> usprawiedliwiają te dzieci. No jak ja byłem w, wiek, w jego wieku, to ja też tak rozrabiałem, nie? No więc no my jesteśmy przygotowani na to, że, że, że dziecko, uczeń w szkole ma prawo trochę porozrabiać, ale do pewnych granic.
I właśnie tych uśmiechniętych buziek życzymy.
I jeszcze, panie dyrektorze, na koniec wykonałem rozkaz.
Tak. Wow, super.
To znaczy, że ma pan tu troszkę z kilkunastu lat różne imprezy organizowane przez Zespół Szkół Publicznych w Lubawce,
Dziękuję serdecznie. Pochwalę się jeszcze, że mamy tak.
a to za, zarazem apele, zarazem różne uroczystości, które były filmowane. Jeszcze szukam. Także to trzymać i dbać o to.
Super. Drodzy Państwo, taka informacja wyjaśniająca, że z panem Ryszardem Bizoniem rozmawialiśmy, jak udokumentować te nasze wszystkie uroczystości, apele, to co w szkole się odbywa, jak, jak rozwijała się szkoła, jak była budowana, jak była rozbudowywana, przedszkola i tak, i tak dalej.
Przedszkola, dzieci,
Taka, taki, taki rys historyczny w pigułce mamy, mamy tutaj.
chyba od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Super, fantastycznie.
Jeżeli będziecie z tego zadowoleni, to umiejętnie korzystajcie z tego.
Dziękuję serdecznie, panie Ryszardzie. Przejrzę i na pewno będzie stanowiło to istotny, ważny element historyczny naszej szkoły.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.